My feelings for you have always been real.
Siemka, ja jestem Adacho, to jest kolejny odcinek naszej serii
Minecraft według Adacha.
Jak widzicie, znalazłem dość fajną polanę, na której właśnie postawiłem dom. Ale to nie jest zwykły dom. Zresztą sami zobaczcie. <laughs> Tak wiem, najlepszy dom na świecie. Jak dobrze mnie słuchaliście w poprzednim odcinku, to wiecie, dlaczego taki zrobiłem. Moja taktyka polega na tym, że im bardziej coś jest żałosne, tym lepiej mi wychodzi. Więc jako że nie miałem pomysłu na żaden konkretny styl domu, to postanowiłem wyrpać wszystko, co miałem. Nawet zrobiłem taką burżuazyjną podłogę z rud żelaza. Resztę tutaj właśnie przepalam. I zastanawiam się, co mógłbym wam dzisiaj oprócz tego pięknego cudu architektury pokazać. Aha, jeszcze wiem. Muszę zobaczyć sobie, nagrać moje współrzędne, bo jeżeli bym umarł, no to naprawdę czeka mnie długa droga, bo przeszedłem bardzo wielki kawał drogi, więc przydałoby się, żebym nie umierał. Więc może sobie zainwestuję w nową zbroję od razu. Bo to jest chyba tutaj podstawa, jeżeli mam trzymać się przy życiu cały czas. Spróbujemy, dobra, odłożę tę zbroję tutaj do środka. Może dzisiaj wybierzemy się w jaskinię z powrotem. Nie! Co ja zrobiłem? W ogóle jest fajnie, bo jest drugie piętro w tym domu i tutaj jeszcze się zastanawiam. I nie muszę robić przepalarni, bo w ścianach mam piece. I w ogóle jest najlepszy dom na świecie. <laughs> No dobra, wydaje mi się, że chyba te rzeczy, które mam teraz przy sobie, starczą mi. Teraz jeszcze muszę znaleźć jakąś jaskinię, co chyba będzie największym problemem. Bo z tego, co ostatnio zauważyłem, to tutaj nie ma... Kurwa, najlepszy dom na świecie. Coś jeszcze popróbuję przy nim. Coś jeszcze, może jakieś ręce dorobię, zrobię z niego człowieka i w ogóle będzie kompletny, kompletny szczyt. <laughs> Szczyt szczytów. O, właśnie, tam była jaskinia. Bo widziałem, kontynuując, nie ma tutaj tych numerków nad potworami. Dlatego nie można przenikać przez ścianki, wchodzę w krew i w tkanki. Nie pamiętam, z czego to było, ale coś takiego. A, wiem już, z czego to było, ale nieważne. Mamy pierwszą jaskinię, ale nie wiem, czy ona będzie jakaś szczególnie okazała. Fajnie by było zejść jakoś trochę niżej. W sumie możemy się tutaj wkopać, nie będę szukał jakiegoś naturalnego cave'a. Kop, kop, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, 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 dół. Ta, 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 ta. O, no i mamy pierwszego cave'a. Wow. O, ciemno.
Dobra, przestraszyłem się trochę. No przyda się, bo byłem taki otoczony z dwóch... Dungeon! Woo! Dungeon, zajebisty początek! Piątek, piątek, weekendu początek. Tylko że dzisiaj nie ma piątku, tylko jest czwartek. A, szybko obstawić. Nice, dungeon opanowany. Co mamy w środku? Wiadro. Bezużyteczne siodło. Gunpowder. I inne bezużyteczne rzeczy. Dobrze, ja bym chciał coś lepszego. O, żelazo, no. Trochę gunpowderu. Zboże. No jak na razie wezmę wszystko. Potem najwyżej sobie kilka rzeczy odłożę. Kuźwa. Chcę to. Mossy Stone czy Moss Stone? Nie pamiętam. Nie będę tego niszczył. Tylko w przyszłości zrobię tutaj mob grindera. I będzie odcinek nowy z zrobienia mob grindera. To jest najlepszy pomysł na świecie. Więc możecie teraz w tym momencie dać łapkę w górę. I w ogóle. Zostawię tak, jak tutaj jest. Tutaj jest troszeczkę już rozkopane. Wziąłem, co chciałem wziąć. Odłożę to, czego nie chcę. A! Ła! Słyszę pająka. Widzę światło. Pająki to mają naprawdę straszne dźwięki. Tutaj słyszę go na dole gdzieś. O! Widziałem strzałę. Ha! Złoto! Dobrze, tutaj jest czysto. Chyba, znaczy tak myślę, przynajmniej fajnie by było. Słyszę cały czas te pająki. Pająki mogą patrzeć przez ściany. Znaczy widzą mnie przez ścianę, więc pewnie już jest na mnie sfokusowany. O, creeper! Ja pierniczę, nie wierzę, że on tak wybuchł. Je pierniczę, tak czułem, że muszę się odwrócić, bo zaraz coś mi wyskoczy na plecy, naprawdę. To już jest to, czego mi brakowało ostatnio w jaskiniach. Jest tutaj zombiak. Ale on ma duży zasięg ataku, nie? Blisko, tak daleko jest ode mnie, ale i tak dostaję obrażenia od niego. Ja pierniczę, najgorsze miejsce, jakie może być. Otwarta przestrzeń duża. Jeszcze tutaj na głowę coś mi może skoczyć. Tam coś jest, tam jest creeper. Widzę, jak się ruszał. Dobra, to jest z domu mi nic nie, z góry mi nic nie wyskoczy chyba. Tu jest creeper. Wybuchaj. Wybuchaj, czy nie? Dobra, mamy gunpowder z niego. Kolejny creeper. Tu nic nie ma. Uff, Jezus Maria. To jest dawno... Kolejny creeper. Nawet dwa! Aaaa! Boję się iść tutaj pod wodę, bo ktoś mi może tutaj wyskoczyć na głowę i spłynąć prosto na mnie. Tutaj sobie... A, przechodzę, przechodzę, już nic, już, spokojnie. Dobra, jestem. <laughs> Z drugiej strony wracam w to samo miejsce. O, widzę go. Zablokował się. Tutaj sobie oświetlę.
Dobrze. Pokonany w bardzo równej walce. Niesamowity, niesamowity rycerz ze mnie. To jest znowu rozwidlenie, z którego mogę dostać ze wszystkich stron w ryj, w ogóle po ryju. O, złoto. Na złoto to ja jestem taki bardzo chętny, bo złoto jest rzadkie i mimo że się nie przydaje do niczego, to jest swag taki. Mogę sobie zrobić złoty łańcuch i zacznę rapować. Nie wiem, czy przypadkiem sobie nie zmienić, znaczy nie przypadkiem, ale czy sobie nie zmienić poziomu trudności na easy. Easy, easy. Muszę się podrapać po głowie. O. Dobrze. Właśnie to zrobiłem, ale nadal mnie swędzi. No hej. O! Nawet gravel. Sonia. Dobra, wiem już, które ja przeszedłem tędy przy lawie i tutaj creepery były. I chciałem iść w tę stronę, bo tutaj było dużo. Tak właśnie, kurwa. A! Wybucha! Dobra, ale nie dostałem obrażeń na szczęście. No i znowu rozwidlenie. I znowu ty. Nie, nie pochodnią, Boże, idioto ja. Najlepszy ja na świecie. Pięknie, kolejny odcinek jaskini spenetrowany bez żadnych szkód. Zatkam. Yo, yo, yo! Ale nic tutaj nie znajdę, oprócz paru sztuk irona. Dobra, tutaj jest dużo, tutaj jest sam początek i tutaj jest lawa, do której chcę się dostać, bo to jest poziom 15. A wiecie, co może być na poziomie 12, na którym właśnie się znajduję? Wiecie, co może być? Koło redstone'a zwykle są diaksy, więc może teraz też się uda. No a proszę, nie, ja nie czuję, żeby tutaj coś było. Bo sam redstone w sobie nie jest mi potrzebny, chyba że coś będę z niego robił, ale to nie wiem, na razie mi się nie śpieszy, żeby jakieś mechanizmy budować. O, tam coś widziałem. Złoto, nie inaczej. A z diamentową zbroją byłoby naprawdę fajnie chodzić. Już zrobiłem już sobie żelazną, więc nie wiem. Musiałbym mieć bardzo dużo diamentów, żeby aż pokusić się na diamentową zbroję. Tak, jakby mi tutaj to wrzuciło, to chyba bym skasował save'a i zakończył serię, wiecie? Ale tutaj jest idealne miejsce dla spawnu diaksów. Wodę sobie zatamujemy, bo ona mi jak zwykle przeszkadza i zasłania i w ogóle jest fe. Chociaż czasem ratuje mi dupę, więc no. O, mamy, dobra, są diaksy. No i nice. Chciałbym, żeby było ich trochę więcej niż dwa, czyli tyle, ile zobaczyłem na początku. Dwoma też się ucieszę, bo będę miał na nowy kilof.
No tylko dwa, może coś jeszcze obok jest? No dobra, udało się, mamy diaksy, czyli jest duży plusik. To jest takie idealne miejsce do schowania diaksów, takie wiecie, że z góry ich nie widać, ale dopiero ci odważniejsi, odważniejsi albo bardziej dociekliwi, którzy tutaj zejdą, mogą je ujrzeć i w ogóle być spoko. O! O, zjadłem sobie mięso, bo chciałem postawić dirta. No, super. Super partia. Wiecie co? Pewnie też tak macie. Takie uczucie, że jak kopiecie gdzieś, na przykład rozkopujecie skałę tak o. O kurwa mać! Ja pierdolę, nie wierzę, to ja kurwa nie wiem, co powiedzieć teraz. Jak się zdygałem. Boże, dobrze, że miałem zbroję, bo zostało mi półtora serca. Gdyby nie te resztki zbroi, to bym już padł i bym był naprawdę w czarnej dupie. Bo byłem w wodzie i prawdopodobnie moje rzeczy by gdzieś tam spłynęły. Nie wiem, czy do lawy. Chyba nie. Chociaż w sumie tak. Spłynęłyby do lawy. Więc no, ja pierniczy działa. Dobra, skaczę i lecę tam. Chwila, on wybuchł. Dobra, tam jest, widzę. W ostatniej chwili, nie? Wypierdalać z tą wodą. Następny tam siedzi! Boże, widzicie, teraz woda mi ratuje dupę. Bo przez nią te creepery nie mogą... O, diaksy! Patrz, jaki strażnik diaksów. Dobrze, że nie wybuchł, bo by mi je rozjebał. Sorry, że tak teraz wulgami rzucam na prawo i lewo, ale jestem naprawdę poddenerwowany. Dobra, kolejne diaksy. Wezmę sobie współrzędne. O, następny, nice. Tutaj już nie ma lawy. I tutaj też nie ma. Więc możemy sobie to spokojnie wykopać. No i cóż, mamy 5 diaksów przy sobie. W sumie mamy już 6 z tym, który jest w domu. Jest trochę ryzykowne chodzić na resztce zbroi po tak niskich poziomach w jaskini, ale tak czy siak myślę, że jeszcze nie poprzestaniemy na tym. Nie zdziwcie się, jeżeli będzie tutaj, ten odcinek będzie podzielony na dwie części, albo po prostu dwa odcinki z tego zrobię, bo wiecie, jak już się wejdzie w cave'y, to się siedzi w nich przez jakiś czas i traci się poczucie czasu. Ja chyba właśnie straciłem, nawet nie wiem, ile nagrywam, więc możliwe, że to będzie, zrobię z tego dwa odcinki. Dobra, redstone'a mamy aż nadto, więc myślę, że nie będę już się na niego kusił. Niecałe dwa staki, myślę, że w zupełności mi wystarczy na bardzo długi okres czasu, plus jeszcze trochę tego mam w skrzyni u siebie w domu. <laughs> Tak, w domu, w cudzysłowie oczywiście.
Właśnie, zawsze tutaj tak złoża w Alfie były rozłożone, że jak były dwie rudy jedna nad drugą i nic poza tym, to warto było jeszcze rozkopać, bo zawsze, znaczy w większości przypadków jeszcze coś się kryło za blokiem. Słyszę to, słyszę to, słyszę to! Jezus Maria, umarł tutaj. A czemu to ja nie wiem, umarł? Boże, ta gra... Uhu! Wiecie, no mówię, cały czas narzekam na tę wodę, ale ona już raz w tym odcinku uratowała mi życie praktycznie. Więc tutaj już nic na nią złego nie powiem, po prostu będę ją zatamowywał. O, właśnie. Tak czułem, że tutaj coś będzie. Oj. Dungeon! What the fuck? Ja pierdolę, jaki damage. Co z wami jest nie tak? Że wy taki damage ciskacie we mnie. Easy. Tego jeszcze na szybko. O, dostałem laga. Paniczne pochodnie. I dużo zboża. To się przyda. Wezmę też siodło. Kolejne. Kolejny bucket. Trochę żelaza. Następny żelaza, redstone, jakby go było mało. Nici. O, nici teraz jest dużo, więc mogę sobie je wziąć. No i zbawienny chleb. Tak, tak. Wiecie, co jeszcze muszę zrobić? Tak, goddammit. Dobra, spodnie. Spodnie zostawię w skrzyni. Niech pokolenia sobie je, następne pokolenia niech sobie je przywłaszczą. Okej, teraz jest git. O, no to żeśmy powalczyli. O, zjadłem chleb. To jest jednak minus chleby, że w ogóle jedzenie jadło się poprzez jedno kliknięcie. Znaczy to było w sumie... To miało duży plus pod takim względem, że można było wyleczyć bardzo dużo, praktycznie całe zdrowie za pomocą kilku kliknięć, praktycznie mniej niż jedną sekundę. Ale trzeba było uważać, żeby przez przypadek nie zjeść czegoś, no bo to też trzeba przyznać, że było dość problematyczne, jeżeli przez przypadek zjadło się ostatniego kotleta, którego miało się na czarną godzinę. Widzieliście na moim pasku ekwipunku jaką panikę, znaczy to bardziej to było takie zakłopotanie. <laughs> Nie mogłem wybrać miecza. Ja się zastanawiam, czemu tutaj najwięcej creeperów się spawnuje, jakby było najwięcej zombiaków, albo chociażby szkieletów, które, no jak widzieliśmy ostatnio, inteligencją nie grzeszą.
To byłoby o niebo łatwiej. A tak to nie dość, że one nie wydają żadnego dźwięku, to... Kurwa, no o tym właśnie mówiłem. Gdyby tego złota było o 4 sztuki więcej, to by mi wybuchł na ryju znowu. Jezus Maria, muszę patrzeć pod nogi, jestem idiotą. Jakbym teraz wpadł, to bym sobie pluł w brodę do końca życia. Gdzie jest wyjście? Ja już chcę do wyjścia. No i mamy pająka pierwszego, tylko niewiele go widzieliśmy. Tak, ej, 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 ej. Znalazłem chyba miejsce, w którym byłem. Początkowe. Nice! Ta jaskinia oficjalnie idzie teraz do lamusa, ponieważ ja już nie chcę tam wracać. A, okej, teraz już najmilsza część. Chyba. Czy fajnie by było, jakby to była najmilsza część, czyli powrót do domu. Tak więc to była niesamowita przygoda w jaskiniach. Nie wiem ile odcinków, nie wiem, ale co z tego. Szybko do domu. Jesteśmy w domu, nice. I teraz mogę odłożyć wszystkie rzeczy, więc ja się z wami żegnam. To był kolejny, to nie wiem ile to było odcinków z tego wyszło, ale tak czy siak wyszło fajnie i mam nadzieję, że zostawicie ocenę. No i cóż, zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, cześć! XD.